Siema ziomki, ziomale, witam XaNToRa na kanale. Zapraszam do wspierania mojego kanału. Można sobie kupić abonament za mniejsze albo większe pieniądze i być wspierającym mojego kanału. Również dostaniecie wtedy dwie dodatkowe emotki do używania na streamach czy na filmach. Z moją postacią oczywiście. No i oczywiście jak już będzie więcej wspierających, to dodam też więcej emotek. A tymczasem tutaj World of Tanks Blitz, właśnie IS fajny, IS-3 jest bardzo fajny, lubię nim grać, ale nie IS-em 3 będę grał. O, konto premium wygasło, za reklamy miałem. No i ale ostatnio otworzyłem paczuszkę za 500 golda i widz na YouTube powiedział, że dostałem taką paczuszkę i zapomniałem ją otworzyć. I powiedział, że dostaje się tu czołg od pierwszego tieru do 10. Ale ja widzę, że dostaje się czołg od piątego tieru do 10. Tylko ciekawe, co to są te czołgi, kurde, takie niebieskie. To są chyba żółte czołgi, to są chyba czołgi historyczne. A czołgi na niebiesko to są czołgi zmyślone. Tak mi się wydaje. Tak to wygląda, bo tutaj przynajmniej na 10. tierach to jakoś normalnie się nazywają. No tu na przykład Gravedigger, Smasher, nie było takich czołgów, no, albo Scavenger, Nightmare, Spike, nie wiem, czy w ogóle istniały takie czołgi w historii, ale dobra, otworzę sobie tą paczuszkę TAJEMNICZY ATEST i zobaczmy, co mi wypadnie. A więc otwieram. Co dostałem? O kurde! 10. tier. Wow. Tylko czołg średni. W sumie ja nie lubię czołgów średnich, ale jest 10. tier. Tylko ciekawe, czy on jest czasowy, czy na stałe. Odbieram. Pięknie. AMX-30B. Tuf. Śmieszne to jest. Myślałem, że na stałe. A to na 14 godzin, czyli pewnie jak jutro wieczorem będę chciał sobie pograć, to już tego czołgu nie będę miał. Lipa, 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 panie lipa, co to jest? Chyba że to jest 14 godzin. Czekajcie, na innych czołgach też mam odliczanie? A nie! Na innych czołgach, na Luwę, na IS-3 też mam to odliczanie 14 godzin. Dobrze, dobrze, dobrze. To ten czołg mam na stałe, 10. tier. Trzeba będzie go przetestować na filmikach. Co on ma tutaj za sprzęt? Czekajcie.
Działko. Czas celowania, rozrzut. Myślałem, że jak AMX to będzie wielostrzałowy, bo AMX-y są wielostrzałowe, ale tutaj chyba po prostu ma zwykłe przeładowanie 7,5 sekundy i fajnie by było go przetestować sobie na kolejnym filmie. No super. Mi się podobają kolory francuskich czołgów. AMX, takie zielonkawe, fajne. No, ale oczywiście tutaj kamuflaż bym mógł sobie na przykład założyć chyba ten. Ale nie wiem, czy się bawić w skrzący blask na stałe, bo mam tylko jeden. Albo sobie kupić za monetki jakiś i wypróbować za 115k. No, ale to trzeba kupić na 3 115k, czyli ponad 300k. 350k trzeba by wydać, żeby ubrać. No, fajnie by było więcej skrzących blasków wylosować, bo to za darmo. No, ostatnio mi się nie trafiają. Dobra, super, super, super. To on jest na stałe. Podoba mi się. A ostatnio też dali taki czołg. Też myślałem, że na tymczasowo, ale dali, czekajcie, to jest 8. tier, taki bulldozer, kurczę. Raumpanzer, kurczę. Też. A ile ma miejsca w garażu w ogóle teraz? 3 miejsca jeszcze, bo była promocja, że za monety można było sobie kupić 3 miejsca normalnie za monety, nie za golda. Ale nawet za golda można kupować miejsca, bo gold się zdobywa tutaj za friko. Nawet mam taki bonus, których mam aż 44 i też za każdą bitwę dostaję goldzik sobie. No, to fajnie. No już tyle. Jak się filmik podobał, to pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, polubienia filmu i trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa, tu, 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 cześć, na razie.